Dzień dobry, mam na imię Agnieszka, prowadzę portal wybieramboga.pl oraz Fundację Wielu Serc.
Dzień dobry, szczęść Boże, mam na imię Grzegorz, jestem księdzem w parafii Bogurodzicy Maryi na warszawskich Jelonkach. W niedzielę 13 marca od godziny 10 do 19:30 prowadzimy przy naszym kościele w oznakowanych samochodach zbiórkę na rzecz pomocy Ukrainie. Serdecznie ją na Was zapraszamy. Lista przedmiotów, które potrzebujemy, znajduje się na plakatach oraz na parafialnym Facebooku.
Na tę okoliczność przygotowaliśmy specjalne plakaty w dwóch wersjach kolorystycznych. Umieszczone będą w różnych miejscach na naszym osiedlu i wypisane są wszystkie potrzebne rzeczy, tylko te, które zbieramy. I wielka prośba, ogromna, żeby wszystkie te przedmioty były pakowane osobno i podpisane. To usprawni nam potem dostarczanie tych wszystkich przedmiotów potrzebującym.
Niezwłocznie po zbiórce przynajmniej jeden tir, a może nawet więcej, pojedzie na Ukrainę i przekaże wasze rzeczy osobom, które są w potrzebie. Będą to głównie żołnierze i ci, którzy im pomagają. Kochani, pamiętajmy też w modlitwie, nawet nie też, przede wszystkim duchowo wspierajmy nasze siostry i naszych braci w tym wielkim dramacie, który przeżywają w swojej ojczyźnie na Ukrainie.